Dziś Bóg chce z Tobą porozmawiać. Czujesz to? To nagłe poruszenie w Twoim sercu, którego nie da się zignorować? To nie jest lęk, to nie jest irracjonalny strach, to nie jest kolejna przypadkowa myśl. To znak. Duchowe wezwanie. Coś się zbliża i Bóg cię woła, byś się obudził, zanim będzie za późno. Czas się kończy, a są decyzje, których nie da się już odkładać. Tu chodzi o Twoją duszę. O Twoje relacje, Twoje finanse, Twoje emocjonalne zdrowie, całe Twoje życie stoi na rozdrożu. A to ostrzeżenie dotarło dziś do Ciebie, aby dać Ci szansę zmienić kierunek, zanim nadejdzie to, czego się boisz. Bóg nie wysyła ostrzeżeń przypadkowo. Gdy mówi tak mocno, to znaczy, że istnieje realne zagrożenie. A ten, kto ignoruje głos z nieba, często płaci cenę tutaj, na ziemi. Ile razy czułeś, że musisz się pomodlić, ale odkładałeś to? Ile razy wiedziałeś, że musisz przebaczyć, poprosić o przebaczenie, naprawić coś z kimś i nie zrobiłeś tego? Ile razy słyszałeś, jak serce wzywa cię, byś wrócił do Boga, oddzielił się od grzechu, a ty uciszałeś to wewnętrzne wołanie? Za każdym razem, gdy ignorujemy głos Boga, nasza duchowa siła słabnie. A gdy dusza słabnie, zostawiamy przestrzeń wrogowi, by działał, by nas mylił, by powoli niszczył nas od środka. Dlatego ten film nie trafił do ciebie przypadkiem. To Bóg puka do drzwi z siłą, niemal krzycząc: synu, obudź się. Córko, zareaguj. Jeszcze jest czas, ale niewiele. Zegar tyka. A każda sekunda bez działania, bez skruchy, bez powrotu, przybliża cię do bólu, którego można było uniknąć. Ochrona Boga jest dostępna, ale wymaga twojej odpowiedzi. Bóg nie narzuca, On zaprasza. Nie zmusza, On ostrzega. Ale czas decyzji się kończy. To, co nadchodzi na świat w nadchodzących dniach, będzie wymagać ludzi z silną wiarą, czystym życiem, ugruntowanym sercem. Będą wstrząsy. Będą próby. A ci, którzy będą przygotowani, pozostaną na nogach. Ci, którzy nadal będą ignorować znaki, mogą doświadczyć strat, których nigdy nie chcieli przeżyć. To nie groźba. To objawienie. To Boże miłosierdzie, które ostrzega cię przed bólem. Najgorsze, co może cię spotkać, to nie kryzys finansowy, nie choroba, nie konflikt rodzinny. Najgorsze to oddalić się od Boga, stwardnieć wewnętrznie i przestać słyszeć Jego głos. To najniebezpieczniejszy moment. Bo gdy dusza milczy, wszystko traci sens. Możesz uśmiechać się na zewnątrz, ale w środku jesteś już w ruinie. A Bóg chce cię przed tym uchronić. On chce uratować cię przed samym sobą.
Uratować cię od twoich rozproszeń, twojego zwlekania, twoich wymówek. On chce dokonać nowego dzieła, ale potrzebuje, byś natychmiast się określił. I to zaczyna się teraz. Nie jutro. Nie w następną niedzielę. Nie wtedy, gdy znajdziesz chwilę. Teraz. Powstań duchowo. Porozmawiaj z Bogiem. Poproś o przebaczenie. Otwórz przed Nim serce. Uniż się przed Jego obecnością. Bo jeśli to zrobisz, cykl zniszczenia zostanie przerwany, zanim się zacznie. Błogosławieństwo, które było zatrzymane, zostanie uwolnione. I nie tylko będziesz ocalony, ale zostaniesz wywyższony. Nagroda dla tych, którzy słuchają i są posłuszni, jest potężna. Bóg nie chce patrzeć, jak upadasz. On chce widzieć cię stojącego, zwycięskiego, przemienionego. Ale musisz zrobić ten krok. Musisz się teraz poruszyć. Czas się kończy. Niebo woła. A ten film jest znakiem, o który prosiłeś. Nie ignoruj go. Nie odkładaj. Nie traktuj tego jak kolejnej wiadomości. To Bóg mówi teraz bezpośrednio do ciebie. A jeśli czujesz, że to słowo jest dla ciebie, napisz w komentarzu: usłyszałem, Panie. Nie zignoruję tego. To twój znak. To twój moment. I jeśli odpowiesz z wiarą, z pokorą i z działaniem, nic, absolutnie nic nie będzie w stanie cię zatrzymać. Teraz, gdy już wiesz, że Bóg woła cię z pilnością, nadszedł czas, abyś zrozumiał, co On chce uczynić w twoim życiu na podstawie tej decyzji. Bo gdy Pan budzi kogoś do działania, nigdy nie zostawia go w tym samym miejscu. W niewidzialnym świecie dzieje się ruch. Całe niebo organizuje się, by popchnąć cię w kierunku twojego powołania i usunąć wszystko, co cię sabotuje. Dlatego właśnie w ostatnich dniach odczuwasz to inne zmęczenie, ten niepokój, którego nie potrafisz wyjaśnić. To nie jest fizyczne. To jest duchowe. Duch Święty działa. A za każdym razem, gdy On się porusza, wróg próbuje sabotować, rozpraszać, opóźniać. Dlatego zmagasz się z zamieszanymi myślami, nagłymi wątpliwościami, zniechęceniem bez przyczyny. Bo piekło wie, że jeśli posłuchasz tego wezwania, nic już cię nie zatrzyma. Ale posłuchaj tego uważnie, nie masz już czasu, by stać w miejscu. Bóg prowadzi cię na wyższy poziom, a ten nowy czas wymaga duchowej dojrzałości. Nie da się już żyć powierzchowną wiarą.
Modlitwami wypowiadanymi w pośpiechu, zapomnianymi obietnicami. Musisz zacząć działać jak ktoś, kto został naznaczony przez Boga. A to zaczyna się od konkretnych decyzji, odcięcia się od tego, co oddala cię od Boga, karmienia duszy słowem, wyznaczenia każdego dnia czasu na rozmowę z Nim, na słuchanie. Kiedy dostrajasz się do nieba, drzwi, które były zamknięte od lat, zaczynają się otwierać. Wielu tego nie rozumie i wciąż narzeka, że Bóg nie mówi, że nic się nie zmienia, że błogosławieństwo nigdy nie przychodzi. Ale stale ignorują znaki. Odkładają wiarę na później. Myślą, że zawsze będzie więcej czasu. Ale to nie działa w ten sposób. W świecie duchowym istnieją okna możliwości. A jeśli ich nie wykorzystasz, zamykają się. A gdy się zamkną, tylko Bóg wie, ile czasu minie, zanim znów się otworzą. Dlatego ten film jest teraz przed Twoimi oczami. Zostałeś wybrany, aby to usłyszeć właśnie dziś. Bo przed Tobą została postawiona szansa i jeśli uchwycisz ją z wiarą, odwagą i działaniem, wszystko się zmieni. Nie powoli, nie w sposób symboliczny, ale w sposób widoczny, z owocami, konkretnymi błogosławieństwami i zwycięstwami, które będziesz mógł dotknąć. Pytanie teraz brzmi, posłuchasz czy zignorujesz? Uwierzysz czy zwątpisz? Zaczniesz działać czy dalej będziesz stać w miejscu? To jedna z tych decyzji, które zmieniają wszystko. Które określają kierunek Twojego życia. Które pokazują, na ile jesteś gotowy, by żyć tym, co Bóg przygotował, albo nadal ciągnąć za sobą te same problemy, te same cykle, tę samą pustkę. Niebo czeka na odpowiedź. Czas się kończy. Ale wciąż jest miejsce, byś powiedział: Panie, usłyszałem. Jestem tutaj. Już nie będę ignorować. Jeśli to zrobisz, najgorsze zostanie powstrzymane. A to, co najlepsze od Boga, zacznie się dziać. Bóg wzywa cię do czegoś pilnego i nie da się usłyszeć tego głosu i dalej żyć tak samo. Zwróć uwagę, to jest linia podziału między tym, co było, a tym, co może być. To, co przeżyłeś do dziś, porażki, bóle, lęki, nie musi już dominować nad twoimi kolejnymi dniami. Ale aby tak się stało, musisz zrobić to, czego prawie nikt nie robi, odpowiedzieć naprawdę. Z postawą. Z posłuszeństwem. Z aktywną wiarą.
Niebo uwalnia klucz. I tylko ci, którzy powiedzą tak, z odwagą, będą mogli go uchwycić. Być może jesteś zmęczony. Zraniona dusza. Czujesz, że próbowałeś już wszystkiego, że modliłeś się, czekałeś, wierzyłeś, a mimo to nic się nie wydarzyło. I właśnie wtedy wróg próbuje przekonać cię do rezygnacji. Szepta, nic się nie zmieni. Po co się upierać? Ale to, czego nie chcę, żebyś wiedział, to że właśnie w tym punkcie wyczerpania następuje przełom. To wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg objawia się z największą siłą. Bo On nie działa w czasie naszej niecierpliwości. On działa w czasie naszej całkowitej oddania. I dziś, jeśli naprawdę się oddasz, On zacznie coś, czego żaden wróg nie będzie mógł powstrzymać. Zatrzymaj się na chwilę teraz. Weź głęboki oddech. Poczuj. Słyszysz to, ponieważ Bóg chce, abyś przypomniał sobie coś, co być może zapomniałeś, jesteś wybrany. Masz wartość. Zostałeś oddzielony od łona matki, aby przeżyć wielkie rzeczy. To nie jest szczęście, to nie jest przypadek, to nie jest zbieg okoliczności. To plan. To kierunek. To odpowiedź na modlitwę, być może nawet kogoś, kto już nie jest tutaj, ale modlił się za ciebie. I teraz ta modlitwa jest aktywowana. Bóg nie marnuje słów. Jeśli teraz mówi do ciebie, to dlatego, że coś bardzo ważnego ma się wydarzyć. Ale musisz być gotowy. Nie pozwól, aby strach, wątpliwość, rutyna czy rozproszenie odciągnęły cię od drogi. Zbliża się cud. Błogosławieństwo zostało już uwolnione. Ale czeka na twoją postawę. Bóg nikogo nie zmusza. On woła. On wysyła znaki. On dotyka serca. I czeka na odpowiedź. Nie w doskonały sposób, ale z szczerością. Z pokorą. Z prawdą. Biblia jest pełna historii zwykłych ludzi, którzy zostali przemienieni, ponieważ postanowili nie ignorować wezwania. A teraz ty jesteś wzywany. Możesz być następną historią cudu. Możesz być żywym świadectwem tego, co się dzieje, gdy ktoś wierzy do końca. Teraz powiedz to z wiarą w komentarzach, nie będę ignorować. Przyjmuję. Jeśli wciąż tu jesteś, to dlatego, że Bóg podtrzymuje twoją uwagę. To już nie jest zwykły przypadek ani film, na który kliknąłeś bez zastanowienia. To jest boskie wezwanie. Krzyk nieba skierowany do twojej duszy.
Coś w tobie wie, że to słowo zostało oddzielone wyłącznie na tę właśnie chwilę. I ważne jest, aby to zrozumieć. Kiedy Bóg mówi, On nie tylko komunikuje. On przemienia. Każde słowo, które teraz słyszysz, burzy niewidzialne mury, rozwiązuje duchowe węzły i ustawia cię z powrotem na właściwej drodze. Bóg dotyka miejsc w twoim wnętrzu, które ty sam już porzuciłeś. A dzieje się to z bardzo konkretnego powodu. Nie możesz już dłużej żyć ani jednego dnia, ignorując to, co On próbuje zbudować w twoim życiu. Ludzie, którzy lekceważą znaki, tracą okazje, które nigdy nie wracają. A znak, który dziś otrzymujesz, jest poważniejszy, niż się wydaje. Bo tu nie chodzi tylko o błogosławieństwo, które ma przyjść. Chodzi o zmianę, która musi się dokonać w tobie. Bóg prosi cię o coś, co będzie kosztować twoją strefę komfortu. To będzie wymagało zdecydowanych decyzji, trudnych cięć. Ale też przyniesie coś, czego cały świat nie może ci dać. Prawdziwy pokój, jasny kierunek, odnowiony sens życia. Nosisz w sobie niepokój już od dawna, coś jak pustka, dyskomfort związany z tym, jak wygląda twoje życie. A Bóg mówi, mogę to wypełnić. Ale musisz zrezygnować z tego, co cię powstrzymuje. To jest ta chwila. I jeśli nie zareagujesz teraz, ryzykujesz utratę największego błogosławieństwa swojego życia. To trudne do usłyszenia, wiem. Ale prawda wyzwala. A prawda jest taka, że już czekałeś za długo. Zaufałeś ludzkim obietnicom. Próbowałeś rozwiązać wszystko sam. Zgromadziłeś w sobie ból, frustrację, pytania bez odpowiedzi. A mimo to wciąż wierzyłeś, nawet jeśli ta wiara była słaba, zmęczona, cicha. I to właśnie tę wiarę Bóg zauważył. On widział, gdy nikt inny nie widział. Zanotował każdą twoją łzę. I teraz oddaje ci wszystko z odsetkami w postaci nadziei. Ale uważaj, nie pozwól, by strach przekonał cię do odłożenia na później tego, co musi zostać zrobione dziś. Nie istnieje idealny moment. Czas jest teraz. Ta wiadomość to trąba, która rozbrzmiewa w twoim duchu i mówi: wstań. Porusz się. Zrób coś. Nie czekaj, aż wszystko się rozpadnie, by zrozumieć, że to ja cię wołam. Może wszystko wokół ciebie wydaje się spokojne, ale twój duch jest niespokojny. To Duch Święty cię ostrzega.
Woła cię, byś wyszedł z powierzchowności. Byś przestał tylko udawać wiarę i zaczął żyć naprawdę, głęboko. I wiesz, jaki jest sekret ludzi, którzy duchowo zwyciężają? Oni są posłuszni, nawet jeśli nie rozumieją wszystkiego. Ruszają się, kiedy niebo każe, a nie wtedy, gdy wszystko wygląda logicznie według ludzkich oczu. I właśnie do tego jesteś dziś wzywany. Bóg chce zmienić twoją historię. Ale potrzebuje twojego tak. Niebo już zrobiło swoją część. Teraz twoja kolej. Zrób ten krok. Jeszcze dziś. Zanim rozproszenie znów przejmie kontrolę. Zanim strach przekona cię, by się wycofać. Napisz w komentarzach, usłyszałem, Panie. Jestem gotowy. Zostaw to zapisane w duchowym świecie. Zwróć uwagę, od tego momentu nie możesz już powiedzieć, że Bóg milczał wobec ciebie. Ponieważ teraz przemawia. Wyraźnie. Mocno. I pilnie. Ta wiadomość jest zarówno ostrzeżeniem, jak i obietnicą. Ostrzeżeniem prosto z serca Boga do twojego ducha. A jeśli słuchasz uważnie, już powinieneś zauważyć, że coś porusza się w tobie. To nie tylko emocje. To duchowa aktywacja. Niebo przyciąga cię z powrotem do miejsca, w którym zawsze miałeś być. Możesz się rozproszyć, oddalić, zatrzymać w połowie drogi. Ale Bóg nie zrezygnował z ciebie. I sprowadził cię tutaj dzisiaj, aby powiedzieć, wołam cię ponownie. I tym razem nie wahaj się. Nie oglądaj się za siebie. Największą strategią wroga jest przekonanie cię, że możesz to odłożyć na jutro. Że wszystko jest w porządku, aby kontynuować jeszcze trochę w niepewności. Że nadal jest czas. Ale zwróć szczególną uwagę, czas niezdecydowania się skończył. Kiedy Bóg uwalnia takie wezwanie, ustala również niewidzialne terminy w świecie duchowym. Rzeczy, które zależą od Twojej odpowiedzi teraz. Drzwi, które otwierają się tylko wtedy, gdy mówisz tak, z odwagą. To nie czas na myślenie. To czas na reakcję. Nie oglądasz tego filmu przypadkowo. Zostałeś tu popchnięty, ponieważ niebo postanowiło dać ci jeszcze jedną szansę, zanim wydarzy się coś większego. Może to być wybawienie. Może to być kierunek. Może to być uzdrowienie. Ale wszystko zależy od twojej odpowiedzi. Ile razy prosiłeś o znak, ile razy modliłeś się, mówiąc, Panie, przemów do mnie wyraźnie? Oto On. Bóg używa ludzkich słów, aby dotrzeć do twojego ducha. Używa tego filmu, aby zburzyć mur między tobą a jego celem. Nie ma teraz żadnej wymówki.
Ponieważ zrobił wszystko, dotarł do ciebie, wyjaśnił ci, wezwał cię. Teraz brakuje twojej postawy. I nie myśl, że musisz być doskonały, aby odpowiedzieć. Bóg nigdy nie powołuje gotowych. Powołuje chętnych. Wyposaża tych, którzy mówią tak, nawet z lękiem. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Musisz tylko zaufać. Pokażę ci następny krok, gdy zrobisz pierwszy. A wiesz, co następuje po posłuszeństwie? Nagroda. Bóg nie zapomina o tych, którzy odpowiadają na wezwanie. Honoruje tych, którzy mają odwagę zrobić kroki wiary. Coś potężnego jest teraz uwalniane nad Twoim życiem. Możesz tego jeszcze nie widzieć, ale w świecie duchowym już się zaczęło. Już jest ruch. Już aniołowie się przemieszczają. Już obietnice są aktywowane. Ale wszystko zależy od Ciebie, abyś nie zrezygnował, nie zboczył z drogi, nie wrócił do komfortu, później to załatwię. Ponieważ to, co jest tutaj na szali, jest większe, niż sobie wyobrażasz. Bóg przygotowuje największy zwrot w Twojej historii. Ale tylko ci, którzy naprawdę wierzą, zobaczą to na własne oczy. Więc teraz zrób coś z tą wiadomością. Potwierdź swoją wiarę w komentarzach, nie zignoruję tego, Panie. To nie jest tylko zwykły komentarz. To deklaracja wojny przeciwko wątpliwościom, przeciwko lękowi, przeciwko duchowemu paraliżowi. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje duchowego przebudzenia. Bądź kanałem, którego Bóg używa, aby dotknąć więcej żyć. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, zrób to teraz. Ponieważ kolejne wiadomości, które nadejdą, będą bezpośrednią kontynuacją tego, co Bóg rozpoczął tutaj dzisiaj. A jeśli chcesz doświadczyć wszystkiego, co niebo już zapisało o tobie, nie trać ani minuty więcej. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, nie pozwól jej przejść w milczeniu. Zapisz się na kanał teraz i aktywuj dzwonek, aby nadal słuchać tego, co Bóg przygotował specjalnie dla twojego serca. Udostępnij ten film komuś, kto przechodzi trudny moment, może to słowo jest pomocą, na którą ta osoba tak bardzo czekała. A jeśli Bóg poruszy twoje serce, aby pomóc nam nadal szerzyć to światło, kliknij przycisk Dziękuję bardzo poniżej. Każde wsparcie robi różnicę i pozwala nam dotrzeć do jeszcze większej liczby żyć. Niech łaska i pokój Pana wypełnią Twój dom i Twoją drogę. A zanim odejdziesz, obejrzyj film, który pojawia się teraz na ekranie. Uzupełnia to, co Bóg rozpoczął dzisiaj.